Yo, what's up, kosmici, z tej strony Alien, jest ze mną dzisiaj Kupson i będziemy otwierali 50 paczek.
Yo, what's up? Daj mi się przywitać.
Dobra, no chciałem skończyć tylko, halo.
Witam.
Proszę, witam, witam i o zdrowie pytam. Lecimy dzisiaj 50 loot boxów w grze Overwatch, którą absolutnie uwielbiamy i gramy w nią do trzeciej, czwartej nad ranem.
I gramy, no a nawet później. Bijemy się, kto będzie miał więcej żółtych skinów. I na koniec ten, który przegra, który będzie miał mniej, będzie musiał zrobić coś głupiego, jakiś coś typu challenge wymyślone przez widzów.
Tak?
Co ty na to?
O, dobra, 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 to lecimy.
Dobra, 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 to lecimy.
Ty pierwszy? Otwórz sobie pierwszy. Oj, dobra, otworzyłem pierwszy.
A, otwieram pierwszy. I co?
<laughs> Otworzyłem pierwszy i mogę przemilczeć. Mam hajs i Victory Pose do Hanzo.
No ja sobie też otworzę i uwaga. O, dobra, no, okej.
Z dobrym cycem tu stoi. Okej, dobra, to ja lecę kolejną.
Okej.
Zobaczmy.
Dawaj.
Pokaż kotku, co masz w środku? Dwa niebieskie. O, Victory Pose, czyli pozycja zwycięzcy do McCree.
No już tak nie tłumacz, no.
Całkiem przyjemna. No dobra, dobra, no dawaj.
No, to otwieram. Bang!
Dobra.
I uwaga, uwaga, uwaga. Dwa niebieskie. Tak samo goldy. O, goldy i poza dla
Okej, to teraz moja kolej, dobra.
góra.
Uwaga, nic. Skin.
Nic, dobra, uwaga, no dobra, okej.
Jakiś skin.
Następna, uwaga, uwaga i gówno!
Mhm. Super.
Do Torbjorna.
To może teraz mi się udaje, znaczy uda, przepraszam.
<laughs>
Uwaga. Fioletowy.
O, no to średnio, to nas nie interesuje, nas tylko żółte, proszę pana, nas tylko żółte.
Ej, ojeju, bieda trochę, bieda.
I uwaga, czy żółty będzie...
Tak jest.
Fuck, nie!
Nie ma. No to teraz ja tu się otwieram.
No.
I nic. O, jaka bieda.
I dobra, dobra.
Oj, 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 oj.
To uwaga.
No.
Uwaga, skrzynka numer 46.
Mhm.
I uwaga.
Mhm.
Kurde, już byłem taki ucieszony. No dupa, no nic.
Nie ma. Okej.
3 powtórki dostałem.
No to let's...
Ja pierdzielę.
Wow, to sporo. O, let's go, let's go. O Jezu, jaka bieda, stary. Dostałem naprawdę takiego skina. Dobra, mam lepszego skina, więc otwieraj.
Dobra. Uwaga, uwaga. Uwaga, stary, jak nic w ogóle nie poleci. To będzie w ogóle masakraton. No dostałem hajsy, dostałem hajsy.
No, nie, musi coś polecieć. Okej. Hajsy nie są złe.
Dobra. Hajsy nie są złe, to fakt.
Okej, uwaga. Oj, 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 jaka bieda, ty, co się dzieje?
No stary, no może im niżej, tym lepsze skiny.
Straszna bieda.
Dobra, uwaga, otwieram skrzynkę numer 44.
Nie, nie może tak być.
Skrzynka numer 44 i gówno, ty, no what the fuck.
Czekaj, bo ja mam teraz 43.
Tak, dokładnie.
Okej, dobra, dobra, dobra. No to teraz moja kolej.
No dawaj, dawaj, dawaj. No i uwaga.
Uwaga. Hyc, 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 fioletowe hajs.
No dobra, no.
Hajsik i duplikat.
I dobra. I uwaga, uwaga.
Tragedia.
Nawet nie będę patrzył.
No.
Otwieram.
Okej.
I uwaga. Okej, podglądam, przemilczę.
Okej, no <laughs> dobra.
Lecimy dalej.
To teraz hopsa wybucha, cyk. O, jest! Złoty skin!
Nie gadaj, jaki?
O, Lucio! Skin do Lucio. Slapshot, to jest taki hokeista.
A, wiem, wiem, wiem.
Nice, fajny, fajny, fajny.
Dobra, dobra, nie, to nie może tak być.
Więc 1-0 dla mnie.
Uwaga, uwaga, następny skin.
Musi być, muszę wygrać, muszę wygrać, stary, muszę to wygrać.
No nic, no, Boże, skin, skrzynka.
Totalnie muszę wygrać. No. Nic?
Dawaj dalej, dawaj, nic, przemilczę, przemilczę.
Okej, dobra, ale mam złoty, mam jeden złoty. Okej, to mój teraz jest do przemilczenia.
Dobra, czyli skrzynka numer 41, open up.
I?
Dwa niebieskie i różowe. Kurde.
Okej, no to super. Dobrze, dobrze ci idzie. Uwaga, teraz może mi się trafi.
Oh.
Nie, nie, myślałem już, że złoty.
Nie, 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 no troszeczkę, no.
Troszeczkę hajsu się sypnęło.
Ja już mam prawie 500 mam, tak więc później tak sobie coś pewnie zakupię.
Nic specjalnego. Ja już mam 5 stówek.
Dobra, uwaga, otwieram. Skrzynka numer 40, taka ładna liczba, taka okrągła, dajcie mi coś. Dajcie mi buziaczka.
Do. I?
No i tak, kurde, w ryj bym dostała, nie buziaczka.
<laughs> Okej, czyli nadal 1-0 dla mnie. Kolejna paczka taka raczej do przemilczenia mocno, więc się nie przejmuj.
<clears throat> No dobra, no to następna paczka u mnie, uwaga, skrzynka, puste skrzynki, pajęczynki, dosłownie puste skrzynki.
Tak.
I pajęczynki.
Okej.
No.
Okej, fair enough, fair enough.
Fair enough.
Więc uwaga, uwaga i... O, Victory Pose do Torbjorna. Całkiem przyjemny Victory Pose.
No to otwieram.
Niech będzie. Ale paczka generalnie beznadziejna.
Trzy niebieskie, dziękuję, dobra. O, i dwie powtórki przy okazji, no super.
Dobra, to teraz moja kolej jest 1-0.
No, super.
Naprawdę mało skinów nam leci. Ostatnio jak otwieraliśmy, leciało ich zdecydowanie więcej. U mnie nic nie ma, więc możesz sobie...
U mnie leci dużo skinów, tylko kurde same niebieskie albo różowe, czy to fioletowe.
Ja miałem highlight intro do Winstona, bardzo fajne.
I co? I dupa. I kolejne do Mercy.
Dobra, to ja teraz hopsa hopsa, zjem se dropsa, uwaga.
Mercy.
Niebieski, oj, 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 oj.
Nie, ja po prostu już się stresuję, jak ci na przykład następny żółty.
<laughs> Jest?
A, jest żółty facet!
Woo!
Jest ten taki, wiesz, do Bastiona, ten taki kanalarz. <laughs> Wiesz, rozumiesz?
Okej, chyba wiem.
No ten, co ty masz wczoraj, taki steampunk.
A, okej, dobra, to jest bardzo fajny skin.
No, dobra, dobra, tak więc jest 1-1, kurwa, 1-1.
No to nice, to nice, to nice, to nice. Nice.
No okej, dawaj, dawaj.
Okej, kurde, ej, robi się grubo, robi się grubo, bo ja mam nic tak naprawdę.
No robi się intens, dawaj.
Do Bastiona jakiś skin niebieski tylko.
Dobra, otwieram następną. Dawaj żółty, dawaj żółty. No i dupa.
Okej, to teraz ja.
<laughs> Zynatie.
Dwa fioletowe, czy tam różowe i hajs.
To się nie liczy. Dwa fioletowe to nie jest jeden żółty.
Emotkę mam.
Dobra, i uwaga.
O, fajna emotka.
I?
Gówno.
Okej, no dobra, to bardzo się cieszę.
Awatar.
W sensie chciałbym, żebyś miał jak najlepsze skiny, ale wiesz, przegrać nie chcę.
Awatar. Jasne, jasne, dobra, otwieraj, otwieraj, facet, otwieraj.
Oh, Widowmaker, hello, hello, hello. Damn, that ass, that ass, you know what I'm saying?
Hello, hello, hello. Czy mogę otwierać skrzynkę numer 33?
Tak, tak, możesz. Zgadza się.
A zatem, co będzie w środku? Dwa różowe, jeden niebieski. Holy shit. Poza dla Bastiona i skin do Bastiona. Nice. I gol.
Dobra, to teraz ja.
O kurde, ta skrzynka była dobra.
Oj, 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 jaka bieda. Oj, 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 oj.
No nie, no to jest coś niemożliwego, stary.
No jest strasznie.
Wczoraj po 4-5 skin... Nie. Nie.
Znaczy wiesz, jeszcze mamy 31 boksów, więc całkiem spoko jest.
Tak, wiem, tak wiem. No i kolejny i nic.
To nic, dobra, to teraz ja
Kolejny. Kolejny box i nic.
zrobię sobie hopsasa i bieda.
No. I bieda, dobra. <clears throat> Skrzynka numer 31.
Straszna tragedia.
Let's go.
Okej. To ty tam otwieraj, a ja czekam.
I nic, i nic.
Nic, dobra, to teraz ja i teraz leci mi złoty. Jestem przekonany, że... Faj, różowy.
Kolejna ładna, okrągła liczba. Jeżeli chcecie ładny skin, zostawcie
Uuu. Dobry highlight mam, dobry highlight.
A w następnym odcinku co 1000 lajków dodatkowa skrzynka i otwieramy.
Tak.
<laughs>
Dobra, ile masz? Ja mam 29.
No ja też mam, no.
Dobra, to otwieram.
No.
Okej, i nic.
I dupa.
No.
Stary, zbliżamy się do półmetka, a tutaj dopiero jeden żółty.
I kamieni kupa. <laughs>
Jest żółty!
A idź!
Jest żółty do Black Widow! Wow, ty jaki fajny! O cholera, trupia wdowa łowczyni. Nice.
Możesz się nie podnieść. Ja tu przegrywam, ale...
Nice.
Yeah! <laughs> Jest!
Dostałeś też?
Tak. Ej, no nie, do Reinhardta dostałem ten, co już mam. To jest najpiękniejszy skin, ale...
No to nie wiem, czy to się liczy.
Liczy się jak najbardziej, żółty to żółty.
<laughs> Nie no, liczy się, dobra.
Halo, halo, synek, proszę cię.
Żółty to żółty, dobra, dobra.
Ta jest, co ty mnie tu?
Dobra, dobra. Kolejna skrzynka.
Synu, synu, no.
Kolejna. A zauważyłeś, że dostajemy w tych samych momentach, jakby?
Tak, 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 mniej więcej w tych samych.
No dobra, dobra, no to u mnie nic, u mnie nic.
Czy to jest ustawione? <gasps> Czy to jest ustawione?
Otwieraj. Skrzynka numer 27.
Dobra. Uwaga. Dwa niebieskie. Już kolorów nie, tak, tak, tak.
Tak, żółte, od razu byś chciał, dwa żółte.
<laughs> No nic u mnie.
Dobra, i uwaga, uwaga, 27, to jest mój numer z dziennika, niegdyś.
No.
No i tak samo jak mój numer z dziennika, chujowo.
I? Okej. To teraz ja będę miał 25 po tej paczce. Ohoho! Żółciutki! Hajs, co prawda, ale jest. I był.
Hajs się nie liczy, no.
Co się hajs liczy? Nie, liczy się żółty ten, żółty drop, no.
Tak samo jak wczoraj z czułkiem, hajs się nie liczy, co ty mi tutaj?
Stary, nie, co ty mnie tu, nie ustaliliśmy tego, ale proszę cię, nie dyskutuj.
No ale to już było ustalone wczoraj, proszę mi tutaj, wiesz.
Stary, nie, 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 ustalałeś sobie to szczółkiem, nie ze mną, hajs się nie liczy.
2-2 jest, nie.
Nie, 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 jest 3-2, jesteś oszustem.
Nie, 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 otwieram skrzynkę, facet, otwieram skrzynkę.
Kupson jest oszustem, proszę go nie słuchać.
Otwieram skrzynkę, facet.
No otwieraj, otwieraj.
No i mam też hajs i co?
Ale co, żółty?
Różowy.
No to masz problem, 3-2 jest, czy tam 3... Ile było? Bo ty powiedziałeś 3-3, więc jest ile?
Nie. Mówiłem 2-2, jest 3-2.
No to jest 3-2, no i nie świruj tu, synu, no.
No dobra, otwieraj, kurwa.
No nie, no dobra, no dobra, no.
Ja rząbę. Dawaj.
Nic tu nie, przemilczę tą paczkę. I to tak bardzo, bardzo, bardzo cicho ją przemilczę, bo można też nie cicho przemilczeć, co?
No dobra, ja 25 otwieram. Bardzo cicho. No, o. Emotka dla ruskiej baby.
Dobra.
No, okej, otwieraj.
Ta, suka blia!
Suka bliad, otwieraj.
Suka blia, tramnik.
No, 24 i co?
Okej. Mam jakiegoś niebieskiego McCree, więc mogę lecieć dalej.
A, nie interesuje, otwieram.
Ta jest, otwieraj.
Twój McCree mnie nie interesuje.
Daj, to ja wiem, że mój McCree cię nie interesuje, if you know what I'm saying, you know?
A, emotka dla symetrii.
Okej, super.
Not so good.
Super. I uwaga, różowy. Soldier 76, intro.
Poldzia. Otwieramy kolejną.
A, słabe intro, ale ustawię, bo chyba lepszego nie mam, dobra.
I dupa. Niebieska symetria.
I kamieni kupa.
Powtórka. Trzy powtórki, kurde.
No, mam trzy niebieskie teraz. Ojojoj, jaka bieda, jaka bieda.
No to co, mogę otwierać skrzynka numer 22.
Ta, śmiało. I co tam masz?
Jest! Żółty, żółty, żółty do Tracer, żółty do Tracer. Tracer ma większą wartość niż twój gold, czyli ty masz 2,5.
Nie. Nie, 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 nie będziesz tak robił, nie będziesz tak robił.
Fuck you! Dobra, dobra, otwieraj.
Nie, nie ma tak, dobra, otwieram.
Otwieraj, facet.
I patrz, i teraz pewnie mi też wyleci żółty.
Tak, dupa.
Nie, nie wyleciał, kurde.
No i w tej chwili nie będziesz miał już do końca. Otwieram następną skrzynkę.
Będę miał, będę miał.
Uwaga.
Otwieraj tam, facet.
I uwaga, dylu dyl, dwa niebieskie.
No i super, no i tak trzymaj. A teraz ja, uwaga, dwa niebieskie.
Tak, trzymaj. No i dobra.
Halo, proszę mi tu żółte dawać.
Dobra, lecimy z tym koksem, otwieram następną.
Złote, to są złote, stary, nie żółte, złote.
Dobra, niech będą złote. Ach, różowy gold, różowy gold.
No i bardzo dobrze, bo bardzo dobrze. To ja tutaj łyk herbaty na wzrost klaty.
Poza do Genjiego. Ja tutaj niestety nic nie mam poza takim czymś, takim specyfikiem bardzo fajnym.
Okej. Skin do Divy mam lepszy, ale jest całkiem spoko.
A ten specyfik taki fajny tutaj.
Dobra, otwieraj, panie, otwieraj, bo ja już się nie mogę doczekać kolejnych skinów, otwieraj.
Uuu. Uuu.
Nie podniecaj się tam.
Uuu. I uwaga. No kurde, jeden niebieski facet.
No, to profeska, panie, profeska. Dobra, kurde, dwa niebieskie.
Profeśka.
No niedobrze.
I skrzynka numer 18, mogę startować.
Startuj. Czekaj, ile ja mam?
Startuję.
No, startuj.
Startuję.
Startuj.
Uuu, niebieski.
Damn, that ass.
Damn.
The Widowmaker dostałem jakiś.
Do fary skórka jakaś.
Dobra, uwaga, teraz ja. Synu, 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 synu.
Aha.
Jest! O, stary, do Reinhardta dostałem taki czarny, Blackheart.
Stałeś? Takim świecącym brzuchem?
O, synu, no.
Jest 4-3, dobrze.
Dobry jest, dobry jest. Ale mam ładniejszego, mam wrażenie.
Dobrze. Dobrze, otwieram.
<laughs> Mam ładniejszego.
No i dupa, no. I dupa, kurde.
Dobra. 16, ej stary, 16 jeszcze skrzynek, to nie jest dużo. Szanse na to, że trafi się jeszcze jeden niebieski są małe.
To nie jest dużo.
Dobra.
Złoty.
Tak, przepraszam. Co, powiedziałem niebieski, tak.
No.
Okej, u mnie nic.
No dawaj, no dobra.
Jedynie hajsu trochę.
Dobra, dawaj szybko, bo tutaj nie ma na co czekać, bo to jest kurde niebieskie gówno, no.
No to dawaj, no, dawaj. Dobra, niebieskie synu, nie?
Do Hanzo. Do Hanzo, dawaj, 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 szybko, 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 nie ma.
Czuję, że jeszcze jeden mi pyknie.
Ja też czuję,
Nic nie mam. Śmiało, leć dalej.
że uwaga, uwaga, tutaj będzie coś dobrego.
Come on, come on.
No i dupa.
I kamieni kupa, let's go.
I dupa, dostałem peanut butter.
Co jest?
Peanut butter, dobra.
I... O! Żartowałem.
No i dupa.
Nic nie masz?
No pozę dla Junkrata, no.
No ja dostałem... Co? Ja też dostałem jakiś tam... A to ja dostałem emotkę, okej. Mniejsza z tym, to ja czekaj, czekaj, już otwieram.
Dobra.
Hopsa, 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 zjem se dropsa.
No. Turlaj dropsa, a nie.
Zjem se dropsa. Dwa niebieskie. Oj, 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 oj.
Dobra, otwieram, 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 otwieram. Dylu dyl, nic nie ma.
Teraz.
Goldy różowe.
Teraz. Okej, już otwieram kolejne. Umcy, umcy. Uwaga. Ajajaj, bieda, bieda, jak się masz. Ujujoj, aż śmierdzi.
Bieda, otwieram od razu, otwieram od razu, nie, tutaj nie ma co czekać.
Śmierdzi biedą. Otwieraj.
I Boże, niebieski!
Dobra, to teraz ja też od razu otwieram Google. Fajne te skrzynki w ogóle są.
Fajne, no.
A, różowy.
Dobra, uwaga.
McCree. Skin. Bieda.
Nie patrzę, skrzynka numer 11. Te liczby takie bardzo fajne, jedynki obok siebie.
Nie, całkiem spoko. Całkiem spoko ten McCree.
I moje niepatrzenie całkiem się w ogóle nie przydało.
Czyli, okej, czyli u ciebie nic, a u mnie... Ach, Jesus, różowy. Hajs znowu.
Dobra. Jesus, Jesus. I teraz czekaj.
Let's go, let's go, let's go, stary.
I uwaga.
Dada.
Niebieski.
Okej. Dobra, czuję teraz złoty leci. Leci złoty. Aj, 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 bieda jak się masz, elo synu.
Czuję złoty. Dobra, czekaj, ja też w tej chwili czuję złoty. Uwaga.
I?
I bang, uwaga, uwaga, dupa.
Dobra, to ja teraz poleciałem od razu. Dwa niebieskie, kurde.
Dobra, ja też teraz lecę od razu, nie ma na co czekać.
Dawaj, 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 dawaj.
Kurde, kamerka mi się wyłączyła. Dobra.
I przeżyjemy.
Lecimy. Lecisz, lecisz.
A, lecę? Lecę?
Tak, lecisz.
Lecę, dobra, lecę, lecę, lecę.
Skrzynka numer 7.
Skrzynka numer 7, zgadza się, lecę z siódemeczką. Nic, nic w niej nie ma.
Skrzynka numer 7. Mój szczęśliwy, ulubiony numer.
Nieprawda.
Prawda.
Nie. Nie może być. <laughs> Nie może być.
Stare 3 niebieskie, 1 różowy.
Dobra, kurde, ej, to śmierdzi już mocno złotym.
To już mocno śmierdzi.
Śmierdzi ostro. Czuć w powietrzu ten swąd taki, nie?
To chyba u mnie czuć, no.
Nie wiem, nie, nie, chyba u mnie, proszę ja ciebie.
No i co? Czuć u ciebie?
Let's go. Nie, nie, u mnie nic nie ma. Go, go, go.
Dobra, go, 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 go. Go, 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 go.
Jakieś naklejki tylko. Skiny.
Fuck you, jakieś voice line głupie.
Dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Otwieramy skrzynki. Tyk, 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 tyk. I... O Boże, bieda, bieda!
Chyba ktoś tu się zaraz sprzeda.
No nie, no stary, to jest coś niesamowitego, jak to nie chce dropać, no.
Strasznie, nie? Strasznie nie siada. Kurde, niebieski mam.
Ja pierdzielę.
Go, go, go.
Dobra, 4 skrzynki left.
Skin.
Ja nie mogę.
Oh my gosh, ja mam 3.
Facet.
<laughs> Musi coś siąść, come on, jeszcze jeden złoty.
Facet.
Jak u ciebie, jak u ciebie?
No, słabo.
Aha, okej, dobra, dobra.
Mogę już otwierać?
Tak, ja już otwieram, czekaj, otwieram, otwieram. O, jest! Do fary mam skina. Patorion? Raptorion jakiś, Patorion przeczytałem, brawo. Raptorion. Ładny jest, Transformer taki chyba.
Otwieram. No to mam Transformer.
No to masz go, no masz go, no. Dobry, ładny jest.
Dwa niebieskie.
Ale mam lepszego, dobra, to teraz ostatnie dwa boksy, stary, jakby tu sypnęło. Jakby tu sypnęło, nie sypnie, nie ma takiej opcji. Tutaj nic nie mam, tragedia.
No. Dobra. Jeb, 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 jeb.
Tragedia, tragedia, tragedia.
Dawaj! Jest!
Kurde, czyli co, 4-4?
Gold!
O kurde, czyli nie będzie challenge'u.
No.
Do kogo dostałeś skina?
Gold dostałem.
A, gold po prostu. Okej. No i u mnie w ostatniej paczce nic. Więc siema elo. Nie ma challenge'u.
Dobra. I uwaga, ostatni.
No jak ci, nie, jak ci złoty wyleci, stary.
No niestety nie ma.
No, dobra. To co, to musimy chyba kontynuować otwieranie. <laughs>
<laughs> Oj nie, nie, ale to może już za jakiś czas, może niech przyjdzie wypłata albo te sprawy.
Nie, nie, nie. Tak, zgadza się. Dobra, kochani, czyli no nie ma challenge'u, chyba że chcecie coś nam wymyślić. Może związanego z Overwatchem, to by było miłe.
Właśnie, chyba że chcecie coś tam.
Nie.
Albo, no. Proszę.
Także zostawiamy wam, prawda, pole do popisu. My się tymczasem odmeldowujemy. Widzimy się w następnym odcinku. Oczywiście, jeśli wam się podobało, nie zapomnijcie dać łapki w górę mnie i Kupsonowi. Zapraszam do niego na kanał. Gdzieś podlinkuję.
Subskrybujcie.
Tak, o, oczywiście.
Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, elos.
Pa!